To jest świetlica dla zdrowych dzieci, z niepełnych rodzin, z rodzin patologicznych, przeróżnych.
Ale wiesz, że to nie jest osiągalne, nie? Ale zmniejszy też mój stres. No właśnie o to chodzi, ten stres chyba najbardziej,
Dzieci te znajdują no, może nie dom, ale takie oparcie szczególne.
coś wiesz, za coś. Wiesz, wiesz, masz się coś fajnego napiszesz, coś takiego niebezpiecznego, ale zdarza, to jest.
Od 2008 roku,
Dlatego zrobię tak.
może później, nie w tej chwili dokładnie nie pamiętam, prowadzimy klub literacki,
Najpierw kultura to sprawdziłem, które są najmniej komentowane teksty. No więc te dotyczące jakichś tam kulturalnych 15 temu, no to zabiera mniej głosu.
też z osiągnięciami. Czyli mamy gdzie i w jakiś odpowiedni sposób pieniądze zagospodarować.
Więc na razie wrzucam do kultury te słowa. Za kilka wrzucę takie kolejne do sportu.
Teraz jest bardzo dużo ogłoszeń, fotografii dzieci niepełnosprawnych, malutkich, większych.
I wrzucę to całość do to jest święty spokój.
Ja nie mówię, żeby daleko nie dawać.
Ja się powoli przygotowuję do zawiadomienia.
Można i daleko, ale pamiętajmy, że dzisiaj może jesteśmy zdrowi, rozdajemy te pieniądze z tego 1%, ale jutro będziemy potrzebować my, nasze dziecko i może będzie nam łatwiej, na pewno będzie łatwiej i bliżej zapukać tutaj, niż gdzieś tam daleko prosić o wsparcie.
Chodzę sobie co Oczywiście, wiesz, ja mam się trzymać to ja się siłę jest prokurator, prokuratora On niczego nie tylko świadczę żeby dokumentować dokumentacji
To tyle, jeżeli są pytania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeszcze wiemy, że miało do nas dotrzeć Stowarzyszenie Amazonek.
to prawo prasowe, a drugi
Nie wiem, czy jest ktoś z Państwa i ktoś by chciał dwa słowa, to zapraszamy serdecznie.
napisał do swojej donośni, że świadczy usługi
I potem już podsumujemy, jak będą jakieś marzenia.
oświadczenie usług No wtedy nie ma żadnego problemu, nie? Ale ja mam parę spraw w sądzie, które się toczą po prostu. I naprawdę o komentarzach.
Dzień dobry Państwu. Ja nie o mojej organizacji, ale kilka słów powiem w imieniu Miejskiej Rady Pożytku Publicznego, bo jestem jej członkiem.
Raz jest oskarżony ktoś, ale często nie oskarżony. Tylko wyszukać ośrodki
Tutaj w Tomaszowie od kilku lat akcja dotycząca 1% rozwija się bardzo dynamicznie.
Ja piątek byłem w tajemnicy oskarżony, chodzili i ściągnął wszystkie dokumenty, które organizacje tomaszowskiej organizacji.
Został wydany folder, w którym są umieszczone wszystkie organizacje pozarządowe, opisane ich działania, miejscowi znają tę publikację.
Związane z publikacją
Prócz tego jest każdego roku i baner, i ulotki, i te organizacje są tu wypisane.
Po godzinie 11 tego samego dnia już dzwonili do mnie z policji, żeby przyszedł na przesłuchanie i pan nic nie powie i złożył zawiadomienie, że działam szkodę jego firmy, no nie?
Dziwi mnie, że 4 organizacje nie dostały żadnych pieniędzy, ale to należy się zastanowić, co te organizacje robią i jak się prezentują na terenie miasta.
No. I teraz tak, policja
Bo te wszystkie, które się w jakiś sposób prezentują poprzez miejscowe media, swoje bardzo aktywne działanie, to takie pieniądze dostają.
prowadzi postępowanie, nie weryfikując postępu, działa. Przesłuchuje ludzi, moich współpracowników, jakichś tam dziwnych ludzi, a wystarczyłoby, żeby zajrzał taki głupi policjant do organizacyjnej socjalizacji i tam jest paragraf, który mówi, że wszystkie dokumenty jawne.
One z roku na rok przybywają, jest ich coraz więcej. Są dyżury naszych tutaj księgowych, które pomagają pełnić PIT-y i proponują dla tych osób, tym osobom, które nie wiedzą, na jaką organizację mogą te pieniądze przekazać.
Wystarczyłoby. Nie, ale najpierw to się pan po prostu przestraszył.
Oczywiście wymieniają wszystkie, osoba wskazuje.
I zadziałał, wiesz, impulsywnie.
A jeżeli powie, to proszę decydować, to księgowa zdecyduje o organizacji tutaj miejscowej.
To jest trochę policja.
I najlepszym przykładem czy dowodem na to jest, że ta akcja daje coraz lepsze wyniki, jest to, że za rok 2012 w porównaniu do 2011 ponad 30 tysięcy więcej na konta organizacji naszych wpłynęło właśnie z tego 1%.
Zresztą policja mówi tak. Policja mówi tak. Ja się z panem we wszystkim zgadzam. Ale wpływa znowu do wody A to są informacje rośliny. Nie leży tylko Normalnie zmieniałem. Ja mówię, a pan jest pewien? A on mówi, tak. To stare dowody.
Mamy nadzieję, że w tym roku również
To się zajmuje mediami.
O 17 milionów więcej.
ten wynik, no <laughs> staramy się, ale pewnie tyle to nie mamy szans.
A to są dowody, które w maju
Nie wolno stawiać barier, trzeba wierzyć.
No.
2005 roku straciły ważność. Wszystkie
Także tych pieniędzy przybywa i organizacje oczywiście zgodnie ze swoim statutem te pieniądze wydają i to jest zawsze do wglądu, do rozliczenia, bo takie przecież są wymogi formalne.
stare numery dowodów osobistych. I oni chcą starej dowody ustawy ochronie danych osobowych.
Czyli pani nie widzi problemu, żeby nagłaśniać?
Rozumiesz? Ja nie właśnie PESEL to też nie jest
Nie, nie, ja nie mówię, że nie widzę problemu, tylko chcę pochwalić się, że my to robimy w mieście i z roku na rok tych pieniędzy na nasze konta przybywa.
Jasne, jasne.
W mojej organizacji też, no my tam rzędu kilku tysięcy, ale i w tym roku też za poprzedni rok więcej, jak w poprzednim było.
Napisałem do GIODO, pisałem zapytanie w tej sprawie. Inspektor mi odpowiedział, że ustawa o komercjalizacji wyłącza wyłącza ochronę danych osobowych.
Także pracujemy nad tym i tu w imieniu Miejskiej Rady mogę złożyć taką deklarację, że będziemy tę akcję rozwijać jeszcze bardziej aktywnie, bardziej skutecznie, żeby te pieniądze w naszym mieście i powiecie znalazły się rzeczywiście na kontach naszych organizacji.
Ale policja taką rzecz prowadzi. Jak złożyłem zawiadomienie o oburzenia, to ułożyli natychmiast. No, tyle.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że nasza akcja będzie pomocna, bo my po to ją robimy, bo wiadomo, że dla młodzieży takie rzeczy to myślę, że raczej nie do przejścia, ale jak zobaczą Marcina, a może niektórzy i mnie, to zwrócą uwagę na problem i o to chodzi, żeby nasze możliwości po prostu wykorzystywać w celu pomocy, bo tak jak wspomniałam, robimy to od lat każdy na własną rękę, ale widać, że wspólne działania, działania celowe i wspólnie właśnie z mediami, bo mamy dużo mediów, to jest to, do czego trzeba dążyć. I myślę sobie, że jeśli dojdzie do tego, że w każdym mieście, ośrodku, powiecie będzie jakiś mechanizm, nawet media będą przyzwyczajone do tego, że trzeba w tym okresie po prostu naświetlać działalność, wziąć wywiady nie od sensacyjnie, kto kogo zamordował, tylko wreszcie, prawda, naświetlić po kolei każdą organizację. Okazuje się, że ich wcale nie jest dużo. No jeśli 18 organizacji w powiecie, no to naprawdę to po jednym artykule i już jest dobra sprawa. Dlatego właśnie te media zaprosiliśmy dzisiaj i namawiamy, żeby tak było. Czy pani jeszcze chciałaby słówko? Bo
Tak, wywołana do chodnika, muszę, tak?
Nikt nic nie musi, ale już panią ktoś tu wywołał, więc myślę, że warto.
Dobrze, dobrze. Tak, domyślam się, domyślam się, domyślam się. Witam Państwa, nazywam się Beata Wojciechowska, reprezentuję Towarzystwo Świętego Brata Alberta, koło w Tomaszowie Mazowieckim. Moja organizacja od 34 lat działa już w całej Polsce, niosąc pomoc osobom bezdomnym, w Tomaszowie od 10 lat. Ja w całej tej kampanii chciałabym zwrócić uwagę na fenomen właśnie tej reklamy telewizyjnej, tych wielkich organizacji, które mają ten w ręku to narzędzie telewizja i tak zwane popularne inicjatywy, na które chętnie państwo oddają pieniądze. Są to pomoc przede wszystkim dla dzieci. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że ja zajmuję się bezdomnymi i ogromną trudność jest pozyskiwanie pieniędzy dla osób bezdomnych. Bo jak to traktuje się ich? Najgorsi, lumpy i tak dalej, i tak dalej. Więc mimo wszystko, że moja organizacja liczy tysiące członków i tysiące ludzi pracujących na 1%, procent ten wpływa do naszego towarzystwa niewielki. Nie robimy kampanii telewizyjnej, bo na to nas nie stać, ale robimy kampanię w postaci ulotek, banerów i gdzieś tam od czasu do czasu jakiś wywiad telewizyjny, jakaś rozmowa z naszym naczelnym.
Kolega się zerwało, bo słyszałem, że słyszałem, że Paweł tak? A jak się dowiedział, że ten to 7 tysięcy.
Ale czy to jest za mało? Kiedyś zadaliśmy sobie pytanie. Nie jest za mało, jest dużo, tylko mówię, jest to niepopularny temat.
No.
I też uważam, że kampanię 1%, tą, którą wy zaczęliście,
Dobra. Co? Tak?
dobry ma kierunek. Dobrze jest ukierunkowana na reklamę, na podniesienie wartości organizacji, które zajmują się jak gdyby wykluczeniem społecznym, czy alkoholizmem, czy bezdomnymi, czy ludźmi z marginesu.
Trochę się słyszałem, no. Całe powiat śląski fundament. 5 minut mam.
Taka reklama jest potrzebna, promująca organizacje pozarządowe miejskie, żeby te pieniądze nie uciekały właśnie do tych wielkich telewizyjnych, medialnych organizacji. Jest to bardzo ważne dla naszego Tomaszowa. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję serdecznie. Proszę Państwa, no ja tylko mogę jeszcze raz podziękować za przybycie, za uwagę, za właściwie fajną rozmowę, bo widzę, że tutaj jednak nie skończyło się na wystąpieniach, a każdy się podzielił swoimi myślami, doświadczeniem. I jeszcze raz zaapeluję, teraz już oficjalnie, z tego miejsca do mediów, które bardzo szanujemy i lubimy i prosimy ich też, żeby pamiętali, że społeczne sprawy, organizacje, które tu działają, właśnie ci ludzie, którzy z własnego serca od lat pomagają innym, są ciekawymi bohaterami. To o nich trzeba mówić, a nie o tych, co najmniej ciekawe czyny uprawiają, a jednak sensacja dzisiaj karmi się, media karmią się sensacją. Ja ze swojej strony dziękuję. Jeśli ktoś jeszcze ma ochotę, bardzo proszę. Ja już podam może